Bogowie Edenu. Rozdział trzydziesty piąty. Powrót Saint Germaina. Rewolty z początku dwudziestego wieku przekonały wielu ludzi, że zbliża się czas Dnia Sądu Ostatecznego. Wielu chrześcijan i mistyków oczekiwało powtórnego nadejścia Chrystusa. Jeśli wierzyć przepowiedniom, czas ten właśnie nadszedł. Heroldem ponownego nadejścia Jezusa był wskrzeszony Saint Germain, tajemniczy agent bractwa z osiemnastego wieku, którego działalność prześledziliśmy w rozdziale dwudziestym szóstym, ogłaszając jego śmierć w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym, uczyniono go fizycznie nieśmiertelnym. Na początku lat trzydziestych dwudziestego wieku niejaki Guy Warren Ballard oznajmił, że rozmawiał z nim na górze w Kalifornii. Rozmowa ta dała początek nowemu, wartemu bliższego przyjrzenia się odgałęzieniu bractwa, które sponsorowało nie tylko powrót Saint Germaina, ale także powtórne nadejście Jezusa Chrystusa. Guy Warren Ballard był inżynierem górnictwa. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym udał się służbowo na górę Shasta w północnej Kalifornii. Od lat interesował się mistycyzmem i chciał w czasie wolnym od pracy sprawdzić prawdziwość pogłosek mówiących o istnieniu tajnego odgałęzienia bractwa zwanego Bractwem Góry Shasta. Mówiono, że jego główna kwatera mieści się wewnątrz tej słynnej kalifornijskiej góry. Legenda, która przykuła uwagę Ballarda, zaczęła krążyć na krótko przed przełomem wieków. Powtarzające się pogłoski mówiły o tajemniczych mieszkańcach wnętrza góry Shasta, którzy kultywują głęboko mistyczną tradycję. Mówiono, że są potomkami mieszkańców zaginionego kontynentu zwanego Lemurią, który znajdował się ongiś na Pacyfiku. Bez względu na to, czy za tymi legendami kryje się jakaś prawda, czy nie, niezaprzeczalnym faktem jest, że góra Shasta od dawna jest centrum wydarzeń o charakterze mistycznym, z którymi łączy się pewne ważne zjawisko ufologiczne. W maju tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku pismo różokrzyżowców Rosicrucian Digest, rok po podróży Ballarda na górę Shasta i piętnaście lat przed spopularyzowaniem zjawiska U F O w środkach masowego przekazu, zamieściło w artykule poświęconym mistycyzmowi związanemu z górą Shasta następujący opis latającej łodzi.
Wielu ludzi utrzymuje, że widziało dziwną łódź lub łodzie, które żeglują po Oceanie Spokojnym, a następnie u wybrzeży wznoszą się do góry i szybują w powietrzu aż do góry Shasta, w pobliżu której opadają w dół. Ta sama łódź była wielokrotnie widziana przez pracowników stacji kablowej położonej w pobliżu Vancouver, a także obserwowana na północy na wysokości Wysp Aleuckich. Według autora artykułu łódź nie miała żagli ani kominów. W świetle tych obserwacji przeżycia Ballarda na górze Shasta nabierają dodatkowego znaczenia. Pisze on, że wędrując w górę stoku zatrzymał się przy źródle. Gdy się pochylił, aby zaczerpnąć kubkiem wody, poczuł jakby porażenie prądem, który przebiegł przez jego ciało od stóp do głowy. Rozejrzał się wokoło i z tyłu za sobą ujrzał mężczyznę z brodą, który wyglądał na około dwadzieścia trzydzieści lat. Nieznajomy przedstawił mu się później jako hrabia Saint-Germain. W rezultacie tego spotkania Ballard poświęcił się szerzeniu nauk nowego Saint-Germaina. W tym celu założył fundację I A M, Jam Jest, która stała się organizacją z tajnymi inicjacjami i stopniowym osiąganiem wtajemniczenia. Ballard twierdzi, że został przedstawiony członkom najwyższych kręgów bractwa, z którego inicjatywy założył I A M. Relacje Ballarda z przeżyć, jakich doznał w wyniku spotkania z Saint-Germainem, są tak niesamowite, że wielu ludzi traktuje je jako wytwór jego wyobraźni. Zadziwiające w nich jest to, że kiedy odrzuci się komentarze zarówno jego samego, jak i jego krytyków, otrzyma się obraz, który jest nie tylko spójny z resztą całej historii, ale który dostarcza także dodatkowych nowych informacji o stosunkowo dużym dla nas znaczeniu. Pierwsze spotkania Ballarda z Saint-Germainem miały miejsce między sierpniem a październikiem tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Podczas pierwszego z nich Saint-Germain skłonił Ballarda do wypicia płynu, który wyzwolił w jego organizmie silną reakcję fizyczną, w wyniku której opuścił on swoje ciało. Podobne zjawisko wychodzenia z ciała występuje często po zażyciu silnego narkotyku.
Po kilkukrotnym wypiciu tego płynu podczas kolejnych spotkań Ballard był już w stanie wychodzić z ciała bez niego. To oświadczenie jest zgodne z relacjami innych ludzi, z których wynika, że jeśli ktoś nauczy się opuszczać swoje ciało, przychodzi mu to już potem łatwo, nawet bez dodatkowych stymulatorów. Ballard twierdzi, że kiedy przebywał poza ciałem, Saint-Germain, który znajdował się w takim samym stanie, zaprowadził go w kilka bardzo interesujących miejsc. Jednym z nich była góra w łańcuchu górskim Teton w stanie Wyoming, którą nazwał Royal Teton, Królewski Teton. W pobliżu jej szczytu znajdowało się rzekomo zamaskowane wejście do tunelu, który prowadził do ruchomych schodów. Schody przeniosły ich w miejsce położone sześćset metrów niżej do podziemnego kompleksu ogromnych hal, magazynów i kopalń. Ballard utrzymuje, że w jednym z podziemnych pomieszczeń widział na ścianie symbol Oka Opatrzności. Była tam również duża maszyna, która wyglądała jak dysk ze złota o średnicy co najmniej trzy i pół metra, wypełniony tak, że punkty dotykały obwodu. Połyskiwał jak siedmioramienna gwiazda składająca się wyłącznie z żółtych diamentów. Bryła jaskrawego, złocistego światła. Wokół głównego dysku znajdowało się siedem mniejszych, którym Ballard nadał symboliczne znaczenia. Szybko jednak dodał, że ta duża maszyna nie była wyłącznie symbolem. Jak się później dowiedziałem, w określonym czasie i w specjalnym celu wielkie kosmiczne istoty przepuszczają przez te dyski swoje potężne strumienie mocy. Wielkie kosmiczne istoty oznaczały w nomenklaturze Ballarda przywódców najwyższych szczebli w hierarchii bractwa. W swoich pismach twierdzi on, że niektóre z nich są pozaziemskiego pochodzenia. Powiedziano mu, że strumienie mocy emanowane przez maszynę były skierowane na ludzkość Ziemi. W jakim celu? To promieniowanie wpływa na siedem ganglionów, centra nerwowe położone poza mózgiem i rdzeniem kręgowym, w każdym ludzkim ciele na naszej planecie, jak również na całe życie zwierzęce i roślinne.
To zadziwiające stwierdzenie, gdyż oznacza ono, że wielkie kosmiczne istoty kierujące bractwem wykorzystują potężną elektronikę do wpływania na ludzki system nerwowy. Jak podaje magazyn Fundacji I M, celem tego promieniowania jest modyfikacja ludzkiego zachowania poprzez wchłanianie i oczyszczanie wirów mocy wytwarzanych przez niesharmonizowaną i występną działalność ludzkości. Pomysł modyfikacji behawioralnych zachowań za pomocą promieniowania elektronicznego nie jest wcale absurdem. W ostatnich latach Związek Radziecki skonstruował i wykorzystywał elektroniczne maszyny uspokajające, aby móc wpływać na zachowanie dużych grup ludzi. Istnieją nawet propozycje używania tego rodzaju urządzeń w amerykańskich szkołach. Omówimy je w kolejnym rozdziale. Rzekomym zadaniem maszyny z Royal Teton jest niwelowanie skutków niesharmonizowanej działalności człowieka, jednak wysyłane przez nią promieniowanie może na dłuższą metę dawać efekt przeciwny do zamierzonego, ponieważ promieniowanie to w rzeczywistości podrażnia centra nerwowe, nawet jeśli początkowo działa uspokajająco. Być może zabrzmi to ironicznie, ale w niespełna dziesięć lat po opisaniu przez Ballarda swoich przeżyć wybuchł jeden z jego najkrwawszych konfliktów w dziejach ludzkości – Druga wojna światowa. Albo maszyna wielkich kosmicznych istot nie działała, albo działała. W swojej pierwszej książce Ballard twierdzi, że odwiedził łącznie cztery tajemne podziemne miejsca, dwa w stanie pozacielesnym i dwa w ciele fizycznym. Co ciekawe, leżą one w rejonach, w których w dawnych czasach istniały duże cywilizacje, z których każda oddawała cześć bogom nadzorcom. Położenie Teton odpowiada miejscu, w którym rozwinęły się północnoamerykańskie cywilizacje. Podobne podziemne miejsce w południowej Ameryce leży w dawnym centrum cywilizacji Inków. Trzecie miejsce, do którego Ballard dotarł, podróżując statkiem i samochodem, znajdowało się na Półwyspie Arabskim w rejonie, w którym istniały kiedyś starożytne cywilizacje Mezopotamii i Egiptu.
Czwarte miejsce położone było w górach w pobliżu miasta Darjeeling w Indiach i odpowiada lokalizacji starożytnej cywilizacji Ariów. Jak wynika z opisów Ballarda, miejsca te były bardzo przestronne i służyły wielu celom. Trzymano w nich różne przyrządy elektroniczne, a także ogromne ilości cennych metali i kamieni szlachetnych. To interesujące, bowiem jak wiadomo, większość starożytnych cywilizacji oddających cześć bogom, nadzorcom, ofiarowywała im regularnie dary ze złota, srebra, szlachetnych kamieni i innych cennych minerałów. Ballard twierdzi, że skarby, które widział, pochodzą z tych cywilizacji. W tych pojemnikach przechowywane jest złoto z zagubionych kontynentów Mu i Atlantydy, starożytnych cywilizacji pustyń Gobi i Sahary, Egiptu, Chaldei, Babilonii, Grecji, Rzymu i dwóch innych. Historycy przyjmują, że dary składane bogom przejmowała klasa kapłanów. Jeśli jednak istnienie bogów nadzorców potraktujemy poważnie, to bardziej prawdopodobne okaże się to, że to właśnie oni je zgarniali. Relacja Ballarda wskazywałaby na to, że większość cennych kamieni i metali została zmagazynowana przez bogów w niedostępnych podziemnych schronach na ziemi, zapewne w celu sfinansowania własnej działalności, a także wspierania skorumpowanego bractwa. Szlachetne metale i kamienie są drogie głównie ze względu na sztucznie utrzymywaną ich rzadkość. Gdy Cecil Rhodes ustanowił prawie monopol w kopalnictwie diamentów w południowej Afryce, utrzymywał ich wysoką cenę, starannie kontrolując ich napływ na rynek. Ta sytuacja w handlu brylantami trwa do dziś. Według Ballarda intencją wniebowziętych mistrzów bractwa było również utrzymywanie rzadkości szlachetnych metali i kamieni. Twierdzi, że gdyby całe to złoto zostało rzucone na rynek świata zewnętrznego, spowodowałoby to nagłą zmianę wartości w każdej dziedzinie ludzkich poczynań. Obecnie to nie byłoby mądrym posunięciem.
Saint-Germain powiedział podobno, że olbrzymie ilości złota i innych skarbów zostaną przekazane światu zewnętrznemu, kiedy rodzaj ludzki wyjdzie poza swój nieokiełznany egoizm. Oznacza to, że na Ziemi istnieje tak dużo kamieni szlachetnych i minerałów, że gdyby wszystkie one zostały rzucone na rynek, nastąpiłby drastyczny spadek ich wartości, a także to, że są one gromadzone, dzięki czemu stają się rzadkie i pozwalają bractwu zachować bogactwo. Jeśli te skarby naprawdę istnieją, to bractwo jest poważną, ukrytą ekonomiczną potęgą na Ziemi. Według Ballarda ta ukryta potęga ekonomiczna istnieje i jest wykorzystywana do wywierania wpływu na działania ludzkości. W drodze do Teton Saint-Germain powiedział mu podobno: nikt na tym świecie nigdy nie zgromadził dużego bogactwa bez pomocy i promieniowania wniebowziętych mistrzów. Istnieją okoliczności, w których jednostki mogą być wykorzystywane do gromadzenia wielkich bogactw w specjalnym celu i w takich przypadkach zostaje skierowana na nich wielka dodatkowa moc, za pomocą której mogą uzyskać osobiste wsparcie. Takie doświadczenie jest testem i okazją do wzrostu. Bogactwo tradycyjnie skoncentrowane jest w rękach znikomej grupy osób. Wiele z nich w ciągu minionych dziejów zostało przyjętych w poczet członków sieci mistycznego bractwa. Ścisła kontrola dystrybucji bogactw sama w sobie nie stanowi problemu. Kłopot tkwi natomiast w tym, że bardzo często wykorzystywana jest ona do wzniecania wojen i pogłębiania upadku duchowego. Podczas podróży do rzekomych podziemnych kryjówek pokazano Ballardowi urządzenia przypominające radioodbiorniki. Jedno z nich mogło podobno odbierać rozmowy toczone w różnych częściach świata, nawet w biurach Banku Anglii. Jak sobie przypominamy, Bank Anglii był jedną z pierwszych instytucji wykorzystujących system inflacyjnego papierowego pieniądza. System ten był w głównej mierze tworem mistyków i rewolucjonistów należących do sieci bractwa.
Bank Anglii w dalszym ciągu jest głównym centrum tego systemu. Rzekome możliwości podsłuchu wniebowziętych mistrzów nabierają w tej sytuacji szczególnego znaczenia, ponieważ wskazują na bezpośrednie monitorowanie przez nich głównego banku centralnego w międzynarodowym systemie papierowego pieniądza. Okaże się to jeszcze bardziej interesujące, kiedy w następnym rozdziale będziemy rozważali pomoc dyrektora Banku Anglii Montagu Normana, której udzielił on Adolfowi Hitlerowi oraz ruchowi niemieckich nazistów w okresie, kiedy Ballardowi pokazano te urządzenia podsłuchowe. W jednym z poprzednich rozdziałów mówiliśmy o masowej destrukcji niepowtarzalnych religijnych i historycznych zapisów na wschodniej i zachodniej półkuli przeprowadzonej przez gorliwych chrześcijan. Mimo to historykom udało się jednak złożyć kawałek po kawałku historię ludzkości w jedną całość. Czy jest ona jednak kompletna? Zdaniem Ballarda nie jest. Ludzkość straciła zapisy dotyczące przywódców bractwa, którzy rozmyślnie je usunęli i ukryli. Ballard twierdzi, że widział część tych starożytnych tekstów wewnątrz podziemnego kompleksu na północ od Darjeeling w Indiach. Twierdzi, że będą one zwrócone ludziom dopiero, kiedy wniebowzięci mistrzowie na to zezwolą. Zapiski te nie zostaną zwrócone światu zewnętrznemu w obecnym czasie ze względu na brak postępu w rozwoju duchowym oraz wzajemnego zrozumienia między ludźmi. Rasa ludzka żyje w niepokoju i żywi krytyczne uczucia, co jest bardzo destrukcyjnym działaniem. Wniebowzięci mistrzowie Wielkiego Białego Bractwa zawsze w porę przewidywali tego rodzaju niszczące działania i usuwali wszystkie ważne zapisy z poszczególnych cywilizacji, aby je zachować. Pozostawiali jedynie mniej ważne, które mogły być zniszczone przez destrukcyjne działania wandali. Jeśli Ballard mówi prawdę, to ten cytat jest oszołamiającym wyznaniem, jako że brak duchowego postępu był spowodowany właśnie przez organizację, do której należą owi rzekomi wniebowzięci mistrzowie. To właśnie bractwo przekształciło wiedzę duchową w niezrozumiałe symbole, niezgłębione tajemnice, zabobonne rytuały, prymitywny apokaliptyzm oraz wszelkie inne dewiacje. W tych okolicznościach nie należy się dziwić, że ludzie doświadczają niepokoju i żywią krytyczne uczucia. Rozwiązanie w postaci ograniczenia dostępu do wiedzy z całą pewnością nie pomoże w niwelowaniu tych ludzkich ułomności. Takie rozwiązanie może jedynie ten problem pogłębić. Twierdzenie, że ważne zapisy muszą pozostać w ukryciu, aby uchronić je przed zniszczeniem, jest kłamliwe. W czasach Ballarda sztuka drukowania książek była już doskonale rozwinięta. Każdy ważny dokument można było z łatwością powielić w dużej ilości, chroniąc jednocześnie oryginały w bezpiecznym miejscu. Jeśli te ukryte zapiski rzeczywiście istnieją, to jest oczywiste, że jedynym celem ich ukrywania jest uniemożliwienie ludzkości poznania swojej przeszłości. Zainicjowany przez Ballarda ruch I M głosił filozofię Dnia Sądu Ostatecznego i był mocno antykomunistyczny. Mimo ataków ze strony prasy i rządu Stanów Zjednoczonych przyciągnął w latach trzydziestych i na początku lat czterdziestych dużą ilość zwolenników. I M nauczał, że komunizm jest ostatecznym złem na tym świecie i że wkrótce zostanie zniszczony przez wniebowziętych mistrzów. Warto zauważyć, że nie było w jego naukach żadnej wzmianki o nazizmie, który właśnie w tym czasie gwałtownie się rozwijał w Niemczech. Wniebowzięci mistrzowie i ich wyznawcy prezentowali jawnie polityczne poglądy. Według Ballarda członkowie bractwa głęboko infiltrowali służby wywiadowcze i policyjne lat trzydziestych. Wielu z nich służyło rzekomo w amerykańskich tajnych służbach. Ballard twierdził, że spotkał agentów francuskich służb specjalnych, którzy byli członkami bractwa i nazywali siebie braćmi światła. Jak gdyby powtórnego ukazania się Saint-Germaina było mało, ruch I M gościł kolejnego dostojnego mówcę, Jezusa Chrystusa. Głoszono, że objawił się on w Nowym Jorku dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku oraz piętnastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Oakland, w Kalifornii. Nie udało mi się ustalić, czy była to osoba podająca się za Jezusa, czy też sam Ballard lub jego żona grająca rolę medium stanowiącego przekaźnik dla głosu Ducha Jezusa. Ktokolwiek to był, mogę ze spokojem przyjąć, że było to tak szczere drugie przyjście Jezusa, jak szczere są religie pochodzenia nadzorczego. To drugie przyjście w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym było inspirowane przez tę samą sieć bractwa, która sponsorowała, a następnie zdradziła Jezusa kilkanaście wieków temu i która cały czas podtrzymywała przy życiu apokaliptyczne nauki i zapowiadające jego powtórne nadejście. Oczywiście to drugie przyjście nie przyniosło zapowiadanego tysiącletniego pokoju i duchowego wybawienia. Pomogło natomiast w przygotowaniu gruntu pod drugą wojnę światową. Ruch I M zmarł śmiercią naturalną w latach czterdziestych i ma dziś mały zasięg. Nigdy nie zyskał tak wielu wyznawców i tak wielkich wpływów, jak inne odgałęzienia bractwa. Dla większości ludzi I M jest dziś niczym więcej jak kuriozum skupiającym głównie emerytów. Rzeczywiście ruch I M nie przedstawia dla nas większej wagi w obecnym jego stadium. Znaczenie ma dla nas tylko jako to, czym był w latach trzydziestych i czterdziestych. Czy Ballardowska fundacja I M była wytworem tępej duchowej szarlatanerii oferującej domowego wyrobu eliksir ludziom poszukującym promienia nadziei w świecie, który zszedł na manowce, czy też Ballard rzeczywiście spotkał kogoś owego pamiętnego dnia w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku na górze Shasta? Czy I M było mistyczną zabawą wymyśloną w celu wyciągnięcia od ludzi pieniędzy, aby zapewnić rodzinie Ballarda dostatnie życie, jak to sugerują krytycy, czy też przejawem działalności bractwa w dwudziestym wieku? Szkoda, że Ballarda nie ma już dziś między nami i nie może powiedzieć nam, jak było naprawdę.